No i mamy dzisiaj efekty. Kazimierz tutaj przygotowywał teren. Buraczki. Marchewka elegancko. To jest pietruszka. Też pięknie rośnie. Kapusta. Tu ogórki. Fasola. Ogród rośnie jak marzenie. Też jest ogórek, dynia, kabaczki. A tutaj są pomidory, sałata, truskawki, no słoneczniki oczywiście. Proszę zobaczyć, jakie ładne. To są siane, kiedy jeszcze Kazimierz to robił. Wrzucone były. Selery, szczypior. Bardzo ładny szczypior. Cebula tu jest. A tu kwitnie bób. Kapusta. Czosnek wiosenny. Tu trochę kukurydzy jeszcze jest. Tak wygląda ten zagonik. Tu mamy owies, sosiał Kazimierz też pięknie. Już się nie, niektóry zaczyna, widzę, kłosić. Pierwsze te wyskakują. Ziarenka. Dziki były na ziemniakach.
No były.
Przywalimy tego też. Dobrze. Dwa rządki ziemniaków i przyszły dziki. Niedobrze. To są Georginie dalie. Tu mamy znowu szczypior. Cały czas szczypior. A to skoper w szczypiorze, samosiejka. Czosnek. To jest groch. Ogórki wyskakują. To są ziemniaki, które rosną jeszcze sprzed chyba trzech lat. Tu też jest groch dosiany.
A tutaj widać pierwszą truskawkę. Ta jeszcze jest czerwona. O, tu są. Jeszcze nie są czerwone, ale musi się gdzieś czerwona trafić. No, powiedzmy. Jest czerwona cała. Jedna z pierwszych. Mhm. Tu jest tak, kukurydza, dynia i słonecznik i też kukurydza. No a tutaj niestety dziki były, uszkodziły trochę ziemniaki. Trzeba będzie chyba je zabezpieczyć. Szkoda ziemniaków. Tutaj widać, jakie spustoszenia zrobiły. Wszystko porozwalały. Jeszcze może tydzień i się truskawki zaczną. Tu są ogórki i dynie i słoneczniki. O. Tu są dynie. Też dynie. Tak siałem je z ręki jak leci. Trzeba dzisiaj przerwać, bo ich za dużo tu ponarastało. I tu też są na końcu georginie. Jeszcze truskawki gdzieś się trafiają, ale jeszcze ze dwie się udało znaleźć. Z odmiana późna Senga Sengana. I tu też są ziemniaki. Tu są dynie. Trochę wcześniej siane, to są dużo większe. Tu jest stumetrowy rządek cebuli. Dwa rządki buraczków. Tu są takie trochę truskawki pomieszane z malinami jesiennymi. Też się jedną udało znaleźć. Maliny. Gdzieniegdzie jakiś maksa mosiejka się zaplątał. Chrzan.
Tu są buraczki, buraczki, buraczki. Pietruszka i trzy rządki marchwi. Trochę słoneczników marchwi. Tak chaotycznie rzuconych, żeby gdzieniegdzie rósł. Tu jeszcze są ogórki. O, kilkanaście rządków ogórków. Tu jest rzodkiewka. Późno siana, to jest byle jaka. Sałata. Też ogórki. A tu ogórki spod folii. Spod agrowłókniny. A tu mamy ziemniaki. Ziemniaki perzowe. Są późne ziemniaki. Queen Anne, królowa Anna. Dopiero zaczynają wschodzić. Kiełkują. Zielono się zrobiło w tych ziemniakach. Te takie wyższe ziemniaki to są wineta. Tu jest osiem rzędów. To jest wineta. A te takie male, maluteńkie to są właśnie te późne, bardzo późne ziemniaki, takie widać ciemne. Królowa Anna. Ciekawe, jak ten perz się tutaj będzie rozprzestrzeniał. Na razie widać, że, że bierze górę perz. Nie wiem, czy to przydałoby się chyba podredlić. Trochę go rozwalić ten perz. Nie wiem, co to będzie. No tutaj to się w ogóle łąka perzowa zrobiła.
A tu już pierwsze chrząszcze stonki się szykują do złożenia jaj. I tak to pokrótce wygląda. <clears throat> Zobaczymy, co to będzie. Na razie by się przydał deszcz. Jest prawie połowa czerwca. Jest ciepło i wiatr wieje troszeczkę.